Już po pogrzebie Pawła Hartlieba. Były partner Doroty Szelągowskiej spoczął w rodzinnym grobie. Tak pożegnała go mama. Paweł Hartlieb zmarł niespodziewanie 3 grudnia, a 15 dni później odbył się jego pogrzeb. Piosenkarz i aktor został pożegnany podczas skromnej, ale wzruszającej ceremonii. 18 grudnia w samo południe odbyła się msza żałobna, a następnie prochy artysty, umieszczone w wyjątkowej, drewnianej urnie, zostały odprowadzone na warszawski cmentarz Bródnowski. Hartlieb spoczął w rodzinnym grobie. Pierworodnemu, kochanemu kochający tata, można było przeczytać na jednym z wieńców, które na nim położono. Piosenkarza pożegnała też mama. Paweł Hartlieb zmarł 3 grudnia, niespełna 3 miesiące po swoich 51. urodzinach. Informację przekazała Fundacja dla Gawędy. Z przykrością przekazujemy smutną wiadomość. W środę rano 3 grudnia odszedł nasz przyjaciel, dobry kolega, wieloletni, 1983 do 1994, członek zespołu Gawęda, można przeczytać na facebookowym profilu instytucji. Przyjaciele zmarłego z Gawędy dodali. Paweł Hartlieb odszedł w wieku 51 lat, pozostawiając po sobie nie tylko dorobek sceniczny, lecz także wspomnienia wszystkich, którzy mieli szczęście poznać jego wrażliwość, talent i charyzmę. Kochany Pawle, dziękujemy za wszystkie wspólnie wyśpiewane nuty i wytańczone kroki. Wzruszające ostatnie pożegnanie. Ostatnie pożegnanie i pochówek Hartlieba, prywatnie byłego partnera Doroty Szelągowskiej i ojca ich jedynego dziecka, Antoniego Sztaby, młody aktor przyjął nazwisko ojczyma, Adama Sztaby, odbyły się 18 grudnia w Warszawie. Najpierw muzyka wspominano podczas skromnej uroczystości kościelnej. Mszę żałobną odprawiono w kościele pod wezwaniem Święty Antoniego z Padwy, a później nastąpiło odprowadzenie prochów zmarłego do rodzinnego grobu na cmentarzu Bródnowskim. Początkowo zakładano, że msza odbędzie się w innej świątyni, jednak 2 dni przed ceremonią zmieniono miejsce i godzinę uroczystości. Z uwagi na liczne głosy potwierdzające chęć wzięcia udziału w ostatnim pożegnaniu Pawła, konieczna była zmiana miejsca odprawienia mszy pogrzebowej. W imieniu rodziny Pawła przekazujemy podziękowania za słowa otuchy i wszelkie wsparcie w tym trudnym czasie, czytamy na facebookowym profilu Fundacji dla Gawędy.
Spoczął w rodzinnym grobie. Pawła Hartlieba pożegnali najbliżsi, rodzina i przyjaciele. W nekrologu robili to pogrążeni w głębokim smutku mama, tata i bracia. W kościele można było zauważyć piękną wiązankę z napisem na szarfie. Pierworodnemu, kochanemu kochający tata. W kościele wieńców nie było wiele, a ceremonia była skromna, ale wzruszająca. Później żałobnicy przeszli na cmentarz. Prochy artysty zostały pochowane w wyjątkowej, drewnianej urnie, na której widniały informacje o jego imieniu, nazwisku, dacie śmierci oraz wieku. Grób Hartlieba został pokryty czerwonymi i jasnymi wiązankami. Miejsce pochówku możecie zobaczyć w galerii. No to lekkiego spania życzę ci, syneczku. Mamusia, widnieje na jednej ze wstążek, jaką ozdobiono kwiaty. Te słowa mamy Pawła łamią serce. Brat pożegnał go słowami: żegnaj mój kochany braciszku.